Witam wszystkich, tutaj Kens. Mam dla Was dzisiaj odpakowanie trochę większej paczki od NetCube'a niż zawsze. A jest to paczka z kostkami na konkurs, tak. Filmik konkursowy powinien pojawić się już niedługo. Prawdopodobnie jutro albo jeszcze nawet dzisiaj. Przesyłka oczywiście firmą KX. 13,50 za zwykłą przesyłkę i za przesyłkę pobraniową jedyne. Za przesyłkę pobraniową jedyne 15,50, więc fajnie. No i dobra, zaczynamy. W środku mamy dwa woreczki i cztery długopisy. Cztery długopisy Netcube. I dwa woreczki również NetCube'a. Tak. I zobaczymy, co jest jeszcze w środku. Mamy kartę, to pewnie będzie do jakiejś kostki firmy Dayan. No i tu już widzicie, mamy cztery kostki. A jakie są kostki, zaraz zobaczycie. Już pewnie po pudełkach się domyślacie. No i wyciągamy kosteczki. Fajne nagrody moim zdaniem, więc dziękuję jeszcze raz NetCube'owi, bardzo go polecam. No i tak, zaczynamy oczywiście od tej strony może. Tu mamy kostkę Shengshu Feng, czyli chyba kostkę Shengshu Wind, o ile się dobrze orientuję. To jest ta kostka. Bardzo fajne poruszanie. Robię dla Was ułożonko i odłożę. Kostka jest sucha, więc jeśli zwycięzca zechce, no to oczywiście mogę tą kostkę nasmarować. Ale tu nie będę tych kostek zbytnio używał, bo <clears throat> to są kostki dla Was, więc wsadzam to z powrotem do pudełka. Następną kosteczką kostka Shengshu 4x4 w wersji piątej. Z tej kostki jestem ciekawy, bo nie miałem chyba piątej wersji w rękach. Fajnie się rusza nawet jak na wyjętą z pudełka. Jest nasmarowana, ale dość ciasna. Sobie tą kostkę sam kupię kiedyś. No i dobra. To tyle, jeśli chodzi o tą kostkę. Jak wspomniałem, nie będę ich używał, bo są dla Was. Następną kostką jest kostka Dayan Zhanchi w wersji kolorowej. Nie miałem jeszcze w domu nigdy kolora. Muszę wam powiedzieć, że kostka porusza się super. No to tyle.
Jedno ułożonko i kończymy. I ostatnia kostka, czyli Shengshu Megaminx. Jest Shengshu Megaminx. Porusza się jak Shengshu Megaminx. Całkiem normalnie. Dobra, to jak na razie tyle, jeśli chodzi o kostki na konkurs. Filmik konkursowy będzie wrzucony prawdopodobnie jutro albo pojutrze, zobaczymy, jak będę miał czas. I to jak na razie tyle, 4 kostki, myślę, że fajne nagrody całkiem. Konkurs z okazji 1000 widzów, znaczy tfu, 900 widzów, przepraszam bardzo. I to tyle, jeśli chodzi o ten film. Dzięki jeszcze raz i cześć.